Wow. Siemano, z tej strony Kasper z kanału TheLegoBuilder.pl. A w dzisiejszym odcinku, w sumie to już jest pierwszy odcinek na tym kanale, pokażę Wam tą oto machinę wiertniczą. Więc na starcie możecie zostawić subskrypcję na tym nowym kanale oraz możecie zostawić łapeczkę, jeśli Wam się film spodobał. Ojej, jakiś mi tu klocek wleciał. Więc co? Przesuńmy na razie figurki. Dajmy gdzieś tutaj na tył. I to jest oto ta maszyna. I tak, tutaj ma takie lampy, takie duże. One można je tak na przykład o, schować je można w ten sposób. Tutaj ma takie małe koła. Nie wiem, takie sobie po prostu dałem, bo czasami mam takie coś, że po prostu mam jakiś element, którego na przykład no, w takim stosie szukam kilka minut i po prostu sobie go przyczepię do jakiegoś modelu, żeby po prostu łatwo go było znaleźć. Budowałem ją no z 2 godziny mi to trochę zajęło, no bo tam szukanie klocków i takich innych rzeczy, więc no to trochę dużo czasu, ale naprawdę warto było, ponieważ jest to bardzo fajny projekt, więc chodźmy teraz do funkcji. Więc na początku pokażę Wam ogólnie, co ta maszyna potrafi, bo skoro to jest maszyna wiertnicza, więc mamy tutaj taki spuścik z tyłu. Kurczę, trochę mi się to wszystko nie mieści. Mamy taki tutaj spuścik z tyłu. I jak sobie nie będziemy obracać, to tutaj się przód kręci. O. Można coś tym wywiercić. O. Ogólnie to kupiłem w sklepie z używanymi rzeczami, kupiłem taki zestaw i właśnie stąd mam te wiertło i mam dużo też innych elementów. Tutaj sobie przyczepiłem taki tutaj o klocek, taki jeden, żeby było po prostu ostrzejsze wiertło, bo jak się to zdejmie, to to takie o tutaj grube, w sensie, że grube jest bardzo i po prostu wiercenie by było trochę trudne.
Więc to jest pierwsza funkcja. Druga funkcja jest bardzo fajna i ogólnie, że odczepiamy sobie, tutaj mamy taki elemencik, sobie go tutaj odczepmy. O. I teraz, co to jest? Jak tego użyć? To jest, jak tutaj widać, to jest taki stoliczek. I jego możemy sobie na przykład, tu jest taki hak tutaj, możemy go sobie tutaj przyczepić. Kurczę. Słabo się to bardzo trzyma. Czekajcie. Okej, więc to jest taki stoliczek. On się tutaj tak trzyma. I weźmy sobie nasze minifigurki i któraś może sobie na przykład tutaj stać i coś badać. O, można tutaj coś badać, bo to nie jest też taka machina wiertnicza, tylko ja pomyślałem, żeby to była taka też stacja badawcza, ponieważ możemy też, nawet mamy tutaj taką lampę wystawianą, o. Jak sobie ją tak obrócimy, to może być tak, do góry, na bok, może tak sobie świecić. No to na ten stoliczek, jak to jest przypięty, też może być. I ten stoliczek można też dać tutaj. O, proszę bardzo. I tu jest taki element, tutaj o, takie płaskie elementy. I nasza minifigurka, jak ją tutaj przyczepimy, może sobie tutaj smacznie spać. Jak sobie tutaj wstaje, to ma tutaj ten o stoliczek. Ogólnie to jeszcze tutaj mamy taki element. Jego sobie możemy tutaj przyczepić. To ma taki jakby... To jest taki jakby klimatyzacja, że tak powiem. W sensie nie klimatyzacja, tylko ogrzewanie, że jakby było zimno gdzieś tam, to właśnie to takie do spania może być ogrzewanie fajne. Ale to sobie odczepmy. I dajmy sobie tutaj o z powrotem. I ten stoliczek można sobie tutaj ruszać. Myślałem, że to będzie mogło się tak chować, ale to w sumie jest lepiej, bo można sobie w dwóch miejscach sobie to przyczepić. I ogólnie są tutaj siedzenia dla obu figurek. Ciężko te spodenki trochę chodzą. No, bo to już niektóre klocki są bardzo stare. Możemy sobie przyczepić jedną figurkę, drugą figurkę. Ogólnie to tam miała daszek, tylko że jak tutaj ostały, o, to po prostu nie było im widać główek, więc zdjąłem ją na chwilę. O, i tutaj też możemy sobie przyczepić naszą minifigurkę. Tu ogólnie w środku jest dźwignia oraz kierownica. Kierownica jest z boku, ponieważ by tu szybę zasłaniała, a nie chciałam większej przyczepiać, bo po prostu jak tutaj się wierci, to by się tutaj nie zmieściło wszystko.
Więc tak jest to zmontowane. Ogólnie tutaj można zobaczyć mechanizm. O, tu jak się kręci. Ogólnie to mogę takie zwykłe klocki użyć takiego przedłużenia, ale że taki był z dziurką, to mi to nie przeszkadza, ponieważ takie przedłużacze jest trochę ciężko znaleźć, ponieważ nie miałem tak bardzo dużo klocków z Lego Technic. Więc to, no to pokazałem Wam wszystkie funkcje. Ogólnie pewnie się pokaże odcinek, jak wierci ta maszyna jakieś rzeczy, bo będziemy niektóre rzeczy testować w ziemi, bo po to ona została zrobiona. Bo ogólnie ona nie jest tylko do kopania jakichś rzeczy, ponieważ na terenach arktycznych na przykład też może taka służyć, ponieważ też może wiercić lód. Więc tutaj nie ma żadnych przeszkód. Nasz ma tutaj Arctic napisane, więc taki klocek przyczepiłem specjalnie. Więc co? Więc oczywiście będzie pewnie odcinek z tego, ale jeszcze nie wiem kiedy, ponieważ pogoda nie sprzyja, ponieważ jestem tutaj z lampką. Niskobudżetowe światło. W ogóle nie mam jeszcze światełko z góry, tylko po prostu, że ono trochę by słabo świeciło, więc takiego czegoś użyłem. Mam nadzieję, że jakość nagranie jest dobra, nie jest zła. Więc niestety poradnika nie zrobię, jak to zbudować, ponieważ nie mam, w sensie ja nie pamiętam, jak takie coś zbudować po prostu, ja to tak z głowy buduję sobie, więc to tyle w tym odcinku. Dzięki Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o ocenie tego filmu, czy Wam się podobał. Więc co, więc oczekujcie na kolejne moje budowle, ponieważ mam ich dużo, ale Wam ich nie będę pokazywał, bo musicie poczekać. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć!